Rafał Trzaskowski, kawalerka i krzyżowiec Platformy. Trzaskowski w debacie miał tylko jeden temat. Kawalerka Jerzego Rzet. Wyglądało to tak, jakby pomylił debatę prezydencką z serialem Dom.
Ja jednak wrócę do tego mieszkania i wrócę do jednej rzeczy, bo pana chucpa jest naprawdę nieprawdopodobna. Mianowicie mam tutaj oświadczenie, w którym pan się zobowiązał do dożywotniej pomocy panu Jerzemu. Jak wszyscy wiemy, pan Jerzy jest w D P S-ie. Czy panu naprawdę nie wstyd, żeby takie rzeczy podpisywać, żeby o tym mówić?
Chce pan mi to przekazać?
E, proszę bardzo, tak.
Z każdą minutą myślałem, że zacznie pytać, a czy pan Karol Nawrocki ma meldunek? On nie prowadził debaty. On prowadził śledztwo.
Proszę mi powiedzieć, jak to jest?
Dziękuję.
Jest w D P S-ie czy nie?
Zabrakło tylko okularów i planszy z nitkami łączącymi zdjęcia. I co ciekawe, im był bardziej zmęczony, tym bardziej się nakręcał. Kampania go wyraźnie dojechała. Człowiek wyglądał jak student po szóstej kawie i trzeciej zrywce z rzędu. Jego sztab chyba uznał: Rafał, niech cię nie polubią nowi wyborcy, ważne, żeby PiSowi też nikt nie przybył. Karol Nawrocki, kawalerzysta z Gdańska.